W 2000 roku postanowiliśmy wybudować pierwszą oborę na 80 sztuk, ale z biegiem czasu powiększaliśmy stado, aż doszło do 120 prawie sztuk. Był okólnik zrobiony na zewnątrz, była decyzja na postawienie robotów udojowych. W 2010 roku postawiliśmy dwa roboty udojowe zamiast hali udojowej. Zaczęliśmy rozbudowę budynku. W ciągu 6 miesięcy postawiliśmy nowy obiekt. Modernizacja dała nam wyższą produkcję mleka, bo produkowaliśmy mleka gdzieś w granicy około 10 tysięcy, tutaj produkujemy 10 400. Po rozbudowie obory zamontowaliśmy jeszcze dodatkowo dwa kosmiksy. Dlatego, żeby obciążyć trochę roboty, była większa wydajność z robota, no to krowy chętnie sobie chodzą dokarmiać się do stacji paszowej. Spowodowało to zwiększenie produkcji mleka. W momencie, jak roboty zakładaliśmy, też myśleliśmy od razu o zamontowaniu Juno do podgarniania kiszonek, Discovery do sprzątania ruszt. Powoduje to zminimalizowanie pracy naszej. Nie musimy chodzić z szypami podgarniać, tylko po prostu robot za nas to robi. Zamontowaliśmy też szczotki Lumy, żeby krowy miały lepszy komfort, no to ładnie się doczyszczają, lepsza higienę mają, skóra lepiej oddycha dzięki temu. Porodówka jest na głębokiej ściółce. Po wycieleniu cielęta przechodzą do budy kanadyjskiej. Każdy cielak jest indywidualnie odpajany. Pojone są cielęta dwa razy dziennie po 3 litry mleka. Wcześniej były krowy na głębokiej ściółce, w tej chwili są na separacie. Powoduje to, że krowy chętnie sobie kładą się. Mają, praktycznie każda ma swoje legowisko i chętnie do niego wraca.